Czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd pochodzą Polacy i wszystkie rasy świata? Cóż, patrzysz na trzech, z których wywodzą się wszystkie rasy: Jafet, Szem i Cham. Są to synowie Noego. Zgodnie z tabelą czasową widzimy tutaj, że Szem jest ojcem rasy oliwnej, Hebrajczycy Chrystus. Cham jest ojcem czarnej rasy, Babilończycy, Egipcjanie. Jafet jest ojcem rasy białej, Europejczycy. Ciekawostką jest to, że Polacy mają najczystszą krew. Przełożony zakonu Franciszkanów Dzierzba przedstawia z archiwów papieskich historię pochodzenia Polaków.
Ja, Dzierzwa, korzystając ze znalezionych w bibliotece papieży roczników rzymskich, Chronicis Romanorum, takie wiadomości wyczytałem o początku narodu polskiego, od stworzenia świata, czyli od Adama i Ewy. Trzeba wiedzieć, że Polacy pochodzą z pokolenia Jafeta, syna Noego, którego błogosławiąc ojciec wyrzekł z natchnienia boskiego. Dilatet Dominus Jafet. Jafet pomiędzy licznymi synami miał jednego imieniem Jawan, którego Polacy nazywają Iwan. Iwan zrodził Filira, Filira zaś zrodził Alana. Alan zaś, który pierwszy wszedł do Europy, zrodził Negona. Negno zaś zrodził czterech synów, między którymi pierworodny zwał się Wandalus. Od tego Wandalitowie, teraz Polakami zwani, wzięli początek. Ten postanowił, ażeby rzekę od jego imienia Wandalą nazwano, która się teraz Wisła nazywa. Podobnie góra, z której ta rzeka wypływa, nazywa się od jego imienia Wanda. Wandalus żył podług rachunku bliskiego prawdy za czasów Józefa, co był w Egipcie, syna patriarchy Jakuba, nazywanego w Biblii Izraelem. I równo z Józefem był potomkiem Noego w 13. stopniu lubo innym pokoleniem.